Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się dziś przy pomniku poświęconym kapłanom polskim męczennikom II wojny światowej. Pomnik ten mieści się przy parafii świętego Maksymiliana w Koninie. Tu, w tym szczególnym miejscu, pragnę pomodlić się za wszystkich zmarłych kapłanów, szczególnie za księdza Jerzego Popiełuszkę, księdza Piotra Pawlukiewicza, ale także za wszystkich obecnie żyjących kapłanów, którzy w tych trudnych czasach, gdzie co chwilę są profanacje organizowane przez organizacje LGBT czy inne antychrystusowe organizacje, pomódlmy się za wytrwałość dla nich i za dużą siłę, którą daje modlitwa. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serdecznie Bóg zapłać za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Was do częstego wpadania na nasz kanał, ale nie tylko do wpadania na nasz kanał, ale także do modlitwy za kapłanów, codziennej modlitwy. W tych szczególnych czasach, gdzie ta posługa naprawdę staje się coraz trudniejsza. Serdecznie Bóg zapłać.